Diagnostyka stanowi najtańsze dostępne źródło informacji o zdrowiu, będąc przy tym podstawą dla większości decyzji diagnostyczno-terapeutycznych dla pacjentów i obywateli. Jako reprezentantka sekcji diagnostyki działającej w Izbie POLMED działam na rzecz zajęcia przez diagnostykę adekwatnej roli w systemie ochrony zdrowia. Wiele już się zmieniło, natomiast jeszcze wiele pracy przed nami. W ramach sekcji prowadzimy działania rzecznicze, opiniujemy akty prawne, bierzemy udział w konsultacjach i działamy po to, aby stać się partnerem dla wszystkich interesariuszy systemu ochrony zdrowia. Uczestnicy sekcji do spraw diagnostyki w Polmedzie aktywnie angażują się w kształtowanie polityki zdrowotnej i dbają o to, aby diagnostyka zajęła należne miejsce w systemie ochrony zdrowia. Wiele już zostało zrobione w tym zakresie, natomiast szereg prac przed nami. Jesteśmy strażnikami jakości, dlatego wydaliśmy dokument dotyczący kryteriów jakościowych w diagnostyce laboratoryjnej, do którego lektury serdecznie zachęcam. Prowadzimy działania edukacyjne związane z tym tematem. Wspólnie z Krajową Izbą Diagnostów Laboratoryjnych zorganizowaliśmy warsztat dla ponad 600 uczestników. Jednocześnie staramy się być aktywnym partnerem wszystkich uczestników systemu ochrony zdrowia. Dlatego prowadzimy szereg działań rzeczniczych, opiniujemy akty prawne i inicjujemy zmianę sytuacji diagnostyki w systemie ochrony zdrowia, aby stała się jak najbardziej dostępna i była jak najbardziej adekwatna dla pacjentów.